No rajd był zacny, trasa była bardzo, jednak była wymagająca, ale sprostaliśmy.
Jedźmy dzisiaj razem, wspólnie, integrujmy się. Na ile możecie się integrować, nie?
Kochajmy się, łączmy się w pary.
Tak. Znaczy nie rozmnażajmy się może. Przedstawiać się nie muszę, natomiast przede wszystkim chciałem wszystkim podziękować, nie? Naprawdę impreza może być najlepiej zorganizowana, ale jak nie ma uczestników, to żaden rajd nie wyjdzie. Dzięki wam ten rajd żyje i myślę, że będzie żył, żył tak długo, dopóki mi sił starczy, chociaż dzisiaj mówię jak zawsze, że to był ostatni rajd, ale dzisiaj zapraszam was oczywiście na rajd w przyszłym roku. Będzie to piąty rajd Brdy. I jeszcze raz serdeczne dzięki, duży szacun dla tych, którzy pomagali. Wymieniać nie sposób, bo naprawdę na stronie wszystko będzie napisane. I co, jeszcze raz dzięki i do zobaczyska w dwa tysiące dwunastym.
Pan Wiśniewski stara się jak może. Ci, którzy w tym roku nie brali udziału, naprawdę żałujcie. Coś pięknego, ładnego. Czwarta edycja Rajdu Brdy.
Jest w tej chwili naprawdę ciekawie i zapraszam na przyszły rok. Więc e, proszę Państwa, e, ja to taka pszczółka Maja pana Wiśniewskiego Zbyszka. Ja staram się Państwu pomóc, żebyście dojechali szczęśliwie do mety, do bufetu, tam gdzie stracicie te swoje kalorie.
Jachu, przestań tyle gadać! Ale mądrze gadasz, Jachu.
No i chuj, to nie ma, nie ma wywiadu, to nie ma. I koniec.